Nie da się ukryć, że o legionowskim czytelnictwie jest ostatnio głośno. Głównie dzięki kontrowersjom związanym z lokalizacją centralnej siedziby biblioteki oraz planami likwidacji jej największej filii. Tym razem mieszkańcy protestować jednak nie powinni.
Pomysł utworzenia punktu bibliotecznego jakby już tutaj na osiedlu Sobieskiego zaczął się już kilka lat temu, tak? Poprzednia Rada Osiedla jeszcze. Wspólnie pisaliśmy pisma do prezydenta miasta, żeby taki punkt utworzyć. No i chyba się uda.
Szef ratusza potwierdza, dodając, że to próba sprostania oczekiwaniom spółdzielców, a jednocześnie konkretne działanie na rzecz rozwoju czytelnictwa.
I takim jednym rozwiązaniem do czasu wybudowania docelowej siedziby jest uruchomienie dwóch punktów bibliotecznych, gdzie będzie część księgozbioru, ale wiadomo, że nie całość, w związku z tym ta oferta będzie niekompletna, ale będzie można po prostu zamówić czy przez telefon, czy osobiście przychodząc, czy przez internet zamówić książkę i ona w danym dniu tygodnia będzie w to miejsce blisko mieszkańca, blisko mieszkańców osiedla Sobieskiego dostarczona.
Kiedy to będzie możliwe? Najwcześniej za kilkanaście tygodni, bo najpierw osiedlowa administracja musi zapewnić książkom odpowiednie warunki. W obecnym stanie lokal w bloku 107 do ich przechowywania i przyjmowania czytelników się nie nadaje.
Myślę, że do końca września będzie trwał remont, tak? Dosyć duży remont, trzeba powymieniać okna, drzwi, podłogi, przygotować tak, żeby biblioteka mogła już sobie poustawiać tutaj regały z książkami, żeby się w międzyczasie nie kręcić. Trzeba wyremontować korytarz, trzeba zrobić łazienkę oddzielną dla personelu i dla osób, które będą przychodziły tutaj do punktu.
W zamian za szczodrość ratusza w obdarzaniu spółdzielców miejskim gruntem, ponad 60-metrowy lokal SMLW wynajmie mu po kosztach. Reszta jest w rękach mieszkańców osiedla. To od nich samych zależy, jak długo biblioteczny punkt będą mieli na ich wyciągnięcie.
A kluczowa dla nas kwestia to jest kwestia, ilu będzie klientów korzystających z tej usługi. Jeżeli będzie dużo, to to zostanie, ale jeżeli będzie mało, no to pewnie będziemy starali się to już pewnie konsolidować.
Miejskie plany zakładają też utworzenie punktu bibliotecznego w dawnym Urzędzie Miasta. Istnieje szansa, że najstarszym czytelnikom zamówione przez nich książki będą dostarczane bezpośrednio do domów.